Jest dobrze.
Nie wiem, o co tu chodzi.
Skopiuj jeszcze raz ten widget i pokaż mi Streamlabsa, bo to cały czas wyświetla te widgety,
Tam.
nie te, które trzeba.
To niezły stream.
Pokaż mi, co masz w źródłach, bo pewnie tam jest problem.
To niezły streamek. Przyszedł boomer, wszystko zjebał. Co zrobić?
Dobra, już patrzę.
Z rapem nie wyszło, to za stream się wziął.
Zamknij to na chwilkę.
Dokładnie. Jeb rap.
A ty kliknąłeś w ogóle gotowe?
Kurwa, zaraz taką kurwa petardę wyjebie takiego kurwa strzała, przysięgam, w monitor takiego, że kurwa jest koniec. Komputer leci przez okno i jadę do chaty zaraz. Przysięgam. Przysięgam. Kurwa. Gówno. Kurwa. Z Focusrite'a.
Siedzi z bukiem, bo to kurwa. Stary, to z buku.
<laughs> Zamknij ryj.
Chujem.
To jest tylko freestyle. Oczywiście.
Nie no, spoko,
Z buku do kolega, z buku do kolega mój.
Ja znam się ze Zbukiem, wszystko jest git.
Ty, Wronek.
Szoty z tego horroru, widzowie, pomyślcie coś.
A to nie jest śmieszne, ja serio, ja się na boks napierdalam z tym Zbukiem.
Ej.
Ty.
Wody na herbatę w parniku zaparzyłem i grzyby na kompot do gara wrzuciłem. Kwiaty na balkonie rano porwał wiatr, a ja na to wszystko kobicie śpiewam tak.
Widzowie, refren.
Hej maleńka, jestem rolnik, zobacz tylko na mój ciągnik. Lubisz, kiedy wchodzę w rolę i wyrzucam gnój na
Dole. Co to jest?
Następny rzekł do mnie, weź zrób coś z tym, jutro chcę pojechać.
Memsy świeżb. Tak. Ile to ma wyświetleń?
Mikrofon od Skype'a, jem keps i popijam se ayran.
Włączam fly mode na iPhone, na na na. Najlepszy sort mamy to, na na na. Polish reggaeton, jestem stąd, na na na. Kartel.
Criminal hombre. Kurwa, pula.
Ty, ale Bandura, no kurwa, ty streamujesz to, Bandura?
Ja. Co? No czekaj!
Łe, kurwa!
Kurwa! Czekaj! Ja streamuję Discord, wypierdaj!
No to już kurwa. Ban, ban, ban!
Ban!
Ja
Chuj tam. Czekaj, Discord.
Ej.
Czekaj, stop! Stop! Gdzie to kurwa jest? Aż mi się ręka oślizna. Ja myślę, że ty to oglądasz.
<laughs> No co, robimy turniej?
Ja pierdolę, wczoraj. Ta.
Dobra, kurwa.
Kurwa, coś ty wpisał.
Jak to się pisze?
Wariat.
Tak się nazywa horror i może być przypadkiem lekki dim. Dobra, sprawdzam, czy jest to na Steamie. Od razu wam mówię, że jak monitor dostanie petardę ze strachu, odkupujecie. Rozjebałem monitor! Ja pierdolę! Wyjebałem bombę w monitor! Ja się nie pójdę wyleć. Szam do butli. To jestem tak głupi, kurwa, naprawdę? Co? Czy jestem tak głupi? Kurwa jebana! Pierdolona! Ja pierdolę!
Kurwa jebana. O, spierdalaj. Spierdalaj. Co? Jebać tą grę w dupę jebaną, nie gram to kurwa. Gówno jebane. Pierdolę to. Pierdolę tą gierkę. Pierdolę tą grę jebaną, nie gram w to gówno jebane.
Idź się poświęć.
Co? Z Kłoczkiem i Kalesonem gramy.
Ja pierdolę, się zesrałem.
Ty kurwo! Nienawidzę cię! <laughs> Ja pierdolę.
Jest, jest, jest. Co?
Wasyl, 20 zł.
Ja pierdolę!
Almiet.
Ja pierdolę! Zamknij dupę! Zamknij te jebane drzwi!
Bezpiecznik! Bezpiecznik, weź!
Czekaj!
No dorywa mnie, chuj. Kurwa, palec się szma...
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Na mnie jest, typiara.
Koczek, gdzie?
Dłużej jest typiara, ja spierdoliłem na...
Jak ja jej nienawidzę, nie?
Dorwała cię?
Ja idę jajko włożyć może, co?
Ale nie...
Zamknij ryj!
Co to?
Gdzie?
Gdzie, skąd?
Na dole, na dole! Kurwa! Biegnij!
Gdzie?
Nie wiem! Tu, tu, biegnij! Kurwa mać! Goni mnie! Goni mnie! Drzwi!
To jest, to jest, to jest!
No! Chyba się zesrałem, nie? Przysięgam. Pierdolę przed szkiełami. Nie! <laughs> Ta. Przed dietą, kurwa. <laughs> Dieta miała być i widzisz, kawior, jak to jest, nie? Nie no, zaraz idę z papcia. <laughs> Coś ci wycięli?
Nie, nie, jak sobie jaja.
Nie no, tak tylko myślałem.
Nie no, ty od urodzenia nie masz jaj, widać, że pizdeczka.
No. <laughs> 8-1.
Ała!
No. No.
Miłego, panowie.
Miłego, miłych wakacji wam życzę.
Klepiesz, kurwa,
Dożywotnich.
Co ty grubasie?
Was chyba pojebało, kurwa, że mojego ziomka tutaj.
Ozy! Ozy! Ozy!
Kurwa, kurwa, mojego ziomka.
Ty gruby
O kurwa.
Nie jest drugi, a może drugi będzie chyba z sześciu. Pod tym, pod dychą.
Też jesteś dziewczyną admina?
Kogo?
Słucham?
Do spodu. Mentale pierdolone.
<laughs>
Mogłem mi powiedzieć, kurwa. Krótko, kurwa, z penerstwem. Dobra, jebać. Mi gości tak tańczą, patrz.
O kurwa,
Mi gości. O!
Patrz to, patrz to. Czekaj.
Ej, ej, a patrz teraz. Kurwa.
Ziomek!
Ziomek, nie bieg, kurwa! Kurwa! Gdzie byłeś, kurwa?
Gdzie byłeś? A ja wchodzę.
Iś.
Jaka, ty, to jest moja kobieta. Ej, halo.
Ditka! Ditka! Daga, wstawaj! Daga! Daga!
Ty ogarnij! Czekaj.
Żula bije! Nie mam drobnych, kurwa! Nie mam drobnych!
Wstaję dopiero, wiesz?
Dzwonek! Dzwonek! Weź tą dupę! Za 10 subów gumiś pluje swoją gumą mi do ryja.
<laughs> Nie no, bez przesady, widzowie.
<laughs>
Czemu nosisz to?
Nie działa. A działa.
Jest?
Nie,
Ta.
Zjebało coś.
Nie.
To ja. Ja żarłem burgera. I dupa paliła, jakbym siedział kurwa nad ogniskiem. Pokaż fryzurę. Ja mam tu dobrego barbera. Kamil Leksio! Profilowe kurwa na fotka.pl kurwa.
Ja pierdolę, nie wytrzymam.
Ja.